Witam was serdecznie, kochani widzowie na CSGO Skins. Oczywiście z kodzikiem promocyjnym OGKuba, pół dolarka na farta, 10% przy doładowaniu, 2 cm większy fiut i to nie koniec, to nie koniec! Jak widzicie, aktywny jest giveaway od 100 zł, im więcej doładujecie, tym większe szanse macie na wygraną. Tutaj jest wytłumaczone, jak to działa. Aktualnie bierze udział 9 osób i to nie koniec. Jeszcze wrzucę w tym miesiącu minimum dwie kosy na stronę. Kolejne dwie będą od 10 zł, czyli klasycznie. No i jeszcze przypominam, że jest losowanie przez Instagrama, 200 zł jeden los, tam wysłacie dowód wpłaty. Im więcej doładujecie, tym więcej losów możecie mieć. Do wygrania jest Talon Knife. Witam serdecznie, ze mną mistrzu Ciasteczko
No.
Cześć, cześć.
i mój pazik Naturalson, hej.
Dobra, nie nagrywam do niego, pozdro.
<laughs>
Dobra, kręć, felu i tyle.
Dobra, pierwsza bitwa, by tutaj w pułapkę złapać. Pyk. Proszę. Proszę się chapać.
Nie, teraz Paziu tobie zabrania wygrywać.
<laughs> Teraz mi.
Ej, ale te underdogi dobrze wchodzą, nie?
No, underdogi siedzą, wiadomo.
<laughs> Underdogi fajnie, ja lubię, kurwa, underdoczka.
Może będzie odmiana, może teraz Gąska ty zostajesz w pazie naturala.
A, na odwrót, no dobra.
No i niech się chapie, kurwa, to niech się chapie. Teraz będzie tak, że gąska będzie dymał siebie i mnie, kurwa, wiadomo.
<laughs> Może tak się zdarzyć, no może tak się zdarzyć. Ale tutaj tak pod ciebie na razie jest kręcone, no.
No ja wiem, stary, ja wiem. Kurwa, już nie
A chyba
Za
pode mnie.
skończyło,
kafla? Nie, za...
Już nie pode mnie.
skończyło.
O.
2 złote różnicy.
Pułapka udana chyba.
No udana, udana.
No i pięknie.
User joined your channel.
Nie ma tej zemsty pazia.
Kurwa, gąska ten. Się za dużo chapie, kurwa.
Stary, pierwsza bitwa aktualnie.
No i tyle ci starczy, kurwa.
<laughs> A, grubo polecimy, co mi tam. Standard. Ach.
Grubo poleci, no.
Ta anarchia rzadko otwierana, więc damy jej znowu szansę. Ostatnio się nie popisała niestety.
No, świetnie, świetnie, no, świetnie.
Natural możesz dropnąć tutaj, wiesz?
Druga rush. Na wazon, na trójaku, kurwa, jak na razie.
No wazon, wazon.
No tylko rozgrzeweczka to jest.
O.
Chociaż.
Rozgrzeweczka, no.
No, to już nie jest rozgrzeweczka, niestety.
O.
No stary, Ametyst może zaskoczyć.
Ametyst może, ale nie musi. Ale może też zaskoczyć dla mnie. M9 poproszę. O,
No
Tak!
dostałem, dziękuję.
i poprosił.
Se
Dziękuję.
Za 14, wow.
poprosił.
Dziękuję.
No to było widać. Pana to
Ty jeszcze jeden?
Pan dwie se wyprosił nawet.
Dostałem. Trzy.
Wow.
Niesamowite.
Dwie dla szefa tutaj.
Gruba bitwa wyszła, ładna, ładna.
O, dziękuję.
I to wszystko <laughs> Dygas dropnął.
<laughs> No.
No bo kurwa, ja potrafię.
Trafię. Ja teraz wam to pokażę. Rach, ciach, pach, knife'ik, glowsik i drugi knife'ik. I wjeździmy underdog, tak zwany szybciak. I teraz możecie się chapać, jest zgoda.
O proszę. Piąteczek. Piąteczek, piąteczka.
Dzisiaj jest czwarteczek, kurwa.
Czwartek, czwartek.
Ale batelka za piąteczkę by się popierdoliło, wiesz?
Mhm. Teraz naturalek może wygrać, jak dla mnie.
O, okej.
O, dobrze, w porządku.
Cieszysz się?
Cieszę się, stary, cieszę się, wiesz? No ale niestety,
<laughs>
A jednak nie, jednak tutaj ciasteczko, jednak
niestety, stary.
Jednak nie możesz.
ciasteczko.
Jednak zrobił pod szefa, dzięki.
O.
Żadnej bitwy jeszcze nie chapnąłem, kurwa.
<laughs> No bo natural ty nie masz, ty
Słyszałeś, Rysiu szefem jest.
Żadnej bitwy!
masz zakaz od gąski, odgórny.
Ale przestrzega zasad.
No bo ja jestem stary zasadowiec, wiesz?
<laughs>
<laughs>
A, w porządku.
O kurwa.
Lodowiec nam się trafi, wiadomo.
<laughs>
<laughs>
Charakterny będzie siedział z Denisem przy stole. Na klaucie. Czwóreczkę masz, o.
A, pozwolił mu nawet na czwórce wziąć, ty.
Pół case'y.
Na czwórce możesz usiąść, wiesz?
No te Polaki tak o, tak o.
O, dobrze.
O.
Chociaż.
No ale to co to jest, kurwa, co to jest?
No tutaj panu, tutaj pana. Daj Posejdonka, co?
Natural. I tak za dużo dropnąłeś, nie narzekaj.
Posejdon. O.
<laughs>
Gówno dropnąłem.
A i znowu się ten pies chapie, kurwa.
O, dobrze.
O, jest Murzyński, Murzyński.
Dobrze, kurwa, dobrze.
No.
Murzyński do koryta.
Rzuć coś, kurwo, glawcie. Dobrze.
O, moje, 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 moje.
Twoje, no dobrze, w końcu, jebać gąskę
Moje, twoje, twoje, kurwa, twoje.
<laughs> Wygrał już!
cwela jebanego, jebać cię, jebać cię, kurwo, jebać cię.
Obrósł w piórka pierdolony. <laughs>
W końcu się, kurwa, w końcu uciekłem, kurwa, tej świni jebanej.
Pół godziny na to czekał.
Dobra, ciastka, kurwa, skrzynka. Tutaj to.
To co, pułapka?
Odblokowałem, natura, odblokowałem cię jak tańcula.
Dzięki, stary.
Stary, taka jest pułapka na ciebie i na ciastka.
5,5. Dobra. Tego to może być pewien akurat.
No tak.
<laughs> Że ciastko zostanie zdymany, bo to jego skrzynka jest i super knife'a dostanie.
<laughs> No, jego skrzyneczka.
Dawno nie było super skina.
No nie było, nie było. Jak będzie, to pewnie Slaughter, kurwa, good knife.
No, albo będzie dla Natuśki klasycznie.
Nie no, to wiadomo, bo on zdyma siebie, ciastka i jeszcze ciebie teraz.
<laughs> Dobra, siebie już powoli dymam. <laughs> Ciastko, teraz ty, kurwa.
Nie no.
Nie no, na Rysia nie działa ostatnio.
No nie działa, nie działa, kurwa, odblokował się właśnie.
Bo Rysiu korek analny sobie założył na dupę.
Teraz mu coś dropnie. No niestety mi wiadomo, siebie zdymałem już, teraz pora na Patryczka.
<laughs>
A mnie
No
Nie.
nie. Ja jestem odporny już na twoje manipulacje.
dobrze, ale gąska mnie bardziej cieszy, że kurwa go zdymałem, tak szczerze. O, ciasto też
Ale Patryczek
Ale
zdymałem.
też!
zdymał.
Patryczek też!
Spokojnie, wszystkich zdymałem, kurwa i tyle.
Dobra, ja dziewiątkę aż.
Wszystkich zdymałeś, tylko hetero się uchował, zobacz, no.
Dobra.
<laughs>
Grubo, grubo. No sobie Gaystone'a otworzę na buściku.
Gaystone'a to twoja skrzynka, nie? Twoja na pół z naturalem.
Nie, nie, ja mam pół case'a, stary, i glapsa.
Tak, on mi ją pokazał.
Ale co ty, bananie, bo ty topujesz jakieś bitwy, człowieczku, co ty sobie myślisz tej?
Czekajcie, szybki selling.
No to wchodź.
Turak.
No, czwórak, czwórak.
Staniesz zdymany, Michał, i tyle.
I podjebał mi ametysta i chuj siedzi cieszy ryj.
No, ten ametyst to do pizdy jest.
No.
Fucking Mr. Mouse, kurwa, no.
Ametyst opadł, opadł.
<laughs>
<laughs> Opadł. No patrz, przyszedł Michał i nie dropi.
Jak naturala fiut bez bensilu, kurwa, patrz.
No nie, nie potrzeba, wiesz?
O kurwa.
Ale sraka, kurwa, ty.
O.
No, <laughs> no ale chapnięte przynajmniej, druga bitwa, to jest to, kurwa, to jest życie.
To jest życie. Chuj, że na minus jest życie.
Dobra, gąska. Za ile? Za ile?
6885.
O kurwa, żeś dał tutaj teraz.
No, mówię ci, ile mam.
Znowu kwotę z dupy.
Może zrobić taniej. Ty, hola da się wymienić, lol. Za punkciki.
Serio?
Ta, ale brakuje mi na przykład.
No, 4 miliony,
6800, tak?
No, 6800, dokładnie.
4700.
Dobra. 6804.
A ten flip najfajny.
Royale Gloves, no dobra, potencjał jest.
Nie ma potencjału.
Oj, oj.
O.
Już zdymał wszystkich.
<laughs> Bajonecik. No niestety.
No może być pod Michała, może być.
Ty.
O kurwa, może za
Ta
Ale chyba nie.
czwórkę.
turtlak, wiadomo, siebie już
O, za czwórkę aż.
1000.
wydymałem, siebie zdymałem już, Dygasa też, <laughs> wiadomo.
To jeszcze mocniej
Kurwa, za 1000.
O.
Dygasa.
<laughs> I siebie też mocniej.
Ja na podgąskę zrobiłeś?
Patrz, kurwa.
No zrobił.
Pod gąskę, no.
No zrobił pod gąskę.
Kurwa, cwer.
Dziękuję, Paziu.
<laughs>
Cwer.
Zasłużyłem na to.
Nie zasłużyłeś właśnie.
Dobra. Ja skończę na proficie. Natural tutaj był dzisiaj grzeczny, dziękuję.
Zrób jeszcze jedną.
Nie no, nie no, skończymy, stary, bo mnie zdymasz.
Dobra. Dobra.
Jestem na plusie, dzięki, hej.
<laughs> Dobra.
On na to czeka.
Nara.